Siema.
Siema, z tej strony Młodzi Wędkarze i dzisiaj będziemy łowić znowu na jeziorze Sołtyckim.
Sołtyskim, tym razem w innym miejscu.
No, dokładnie na takiej kładce, zaraz wam zresztą pokażemy.
To chodź. Operator.
Tu mamy wejście.
Znaleźliśmy wczoraj taką kładkę, jak byliśmy.
Mamy tutaj taką deskę położona.
Deska do schodzenia. Znaleźliśmy wczoraj.
Kładka.
O, tu macie pierwsze trzciny.
No tu macie takie fajne trzciny, dokładnie można się zarzucić. Ja jeszcze mam nierozrzuconą wędkę.
Tu fajny, tu jest fajny zaułek. Tu wczoraj liny się rzucały i karasie, bo byliśmy podnęcić trochę kukurydzą gotowaną.
Tu też. Nie wiem, czy widzicie, ale niektóre właśnie przepływają właśnie nad wodą. Nie, to nie widać. I właśnie albo rzucamy w te same miejsce tam, albo w dwa różne. Zobaczymy, jak nam starczy zanęty i w ogóle, czy coś będzie brało.
To co? To my otwieramy kukurydzę, zanętę, ja robię zestaw, Filip też.
My robimy się... Ja doważyć się muszę, no i rzucamy
I widzimy się przy zarzuceniu wędek.
zarzuceniu, zanęty, no i rybie.
Elo!
Widzowie, zapomniałem powiedzieć, że łowimy na kukurydzę, mam tak założone, możecie napisać, czy dobrze, czy źle, bo za bardzo to nie wiem. E, grunt to mam metr, coś tam taki, no do spławika, tam spławik jest na gruncie, tutaj kukurydza.
Widzowie,
Rzucamy w tamto miejsce, jak
widzowie, chciałbym coś powiedzieć. Dojedzie jeszcze gość specjalny, którego widzieliście na wcześniejszym odcinku.
no na tej prochowni, tak. Więc weź nagraj, jak rzucam.
Dobra.
Masz. Rzucamy gdzieś w tamto miejsce.
Tutaj rzucamy tak blisko brzegu z sześć siedem. O, widać spławik.
Jeszcze nie, poczekaj, za daleko.
O, ale teraz...
O, tu, o tutaj idealnie.
O, widzicie, widzicie. To co, widzimy się przy rybie. Elo.
Widzowie, złapałem takiego krąpika i lecimy po kolejne. Tyle powiedzenia mam. Siema, z tej strony Młodzi Wędkarze.
Siema.
Mamy już drugi dzień. E, tamty zalało nas tak, byliśmy cali moksi. Z krzesełko mi teraz wysycha i do dziś i, te, i w tym odcinku go nie będę miał. Więc drugi dzień wędkowania na tej samej kładce. Zanęta własna robiona z poradnika.
Chodźcie, pokażemy zanętę może.
Tak swoją, tak swoją drogę to poradnik zanęty jest, więc proszę wchodzić i obczajać zanętę.
Chodźcie, pokażę wam zanętę.
Zrobiliśmy jeszcze zanętę. Kurde, jak świeci.
Chodź.
Tak powinno wyglądać.
Ulepiona dobrze. To ja chyba się zabieram do nęcenia. Filip, gdzie chcesz, żebym ci podnęcił?
Tam, gdzie rzucamy. Patrzcie, jakie słońce, widzowie, jest. Kurde, zaświeciło mnie. Tam zanęta.
Kolejna. Dobra.
Oj, to trochę nie...
Ja wam jeszcze pokazał odhaczać taki.
Do, cięż... do ołowiu odzyskiwać.
Patrz, to niby cyrkiel, no. Wy teraz powiecie, ej, to tylko cyrkiel. No to patrzcie teraz.
Dobra, patrzcie teraz.
Bierzemy tą mniejszą część
Bierzemy tą taką ostrzejszą.
i mamy ciężarka. Wbijamy to tego ciężarka i odhaczony zaraz będzie.
Musicie dobrze wbić, potem najlepiej poprawić zębami.
O! I patrzcie teraz.
O, i patrzcie, jest odhaczony.
Zdejmujemy go i
Zdejmujemy i Filip sobie doważył spławik. To co, widzimy się przy rybie. Albo stop, jeszcze wam pokażę, co mamy. O, do łapania kukurydza. To co, łapiemy na kukurydzę, grunt z metr.
grunt tak.
To co, widzimy się, mam nadzieję, przy jakiejś fajnej rybce.
Czekaj, zarzucam. Widzowie, branie jest, nie wiem czy widać. O! O!
Widzicie?
No, średnio.
Odbija. Teraz przestało. Pewnie kukurydzę mi zjadło.
Wi-
I co jest kukurydza?
Widzowie.
Patrzcie, pierwsza rybka. O, mam tutaj tak.
Czekajcie, za dużo pomysł, czekajcie, czekajcie. Rybka taka, zaraz zmierzymy.
Położę wam ją. No.
Tu zaraz zmierzymy. dwadzieścia, nie, no dziewiętnaście centymetrów, taka ładna taka.
Gdzie... Yy, czekajcie, zaraz dokładniej sprawdzimy. Położymy ją na miarce. Hop.
No dziewiętnaście.
dziewiętnaście i pół.
dziewiętnaście, dwadzieścia.
dziewiętnaście i pół.
Dobra.
Dodajemy ją do siatki. Na kukurydzę. Ale zrobiła taki odjazd.
Idziemy po kolejne.
Patrzcie widzowie, Filip ma fajną płotkę.
No.
O, taka ładna, do siatki ją wrzuć. To co? Jesteśmy tutaj, biorą nam mega blisko.
Ej, pokaż jeszcze mnie. Widzowie, tu opisie macie link do naszego TikToka, gdzie będziemy wrzucać filmy, przebitki z łowienia rybek, więc wbijajcie na TikToka.
Elo. Widzowie, jest ryba u Filipa. Zaraz mu jeszcze wypadnie. Nie wiem, czy widać krąpik. O, łapiemy. Tu mój spławik, łapiemy tam, tu Filipa spławik. Jesteśmy na takim jeziorze. To co, widzimy się przy rybie.
Widzowie,
Krąpik. O Jezu. Krąpik. Taki o, fajny.
do siatki i lecimy po kolejne.
Do siatki.
Siema, teraz zmieniliśmy taktykę. Łapiemy na trzy robaczki.
Ale mi walnęło spławik.
Znaczy, sorry, że ro- nie, nie na robaczki, tylko na kukurydzę. Dwie, a trzy kukurydze na haczyk, ósemkę. I złapaliśmy przed chwilą dwie małe, dwie małe rybki. To co, widzimy się przy dużej rybie. Widzowie, jest taki krąpik. Tutaj na dużym gruncie, na dwie kukurydze. Tu
Nie wiem czemu, ale końca filmu nie mogłem znaleźć, więc dzisiaj taki miszmasz, ale jeżeli odcinek fajny, to łapka w górę obowiązkowo, papatki.